Dzień dobry wszystkim, ja jestem Marta i dzisiaj sobie zagramy w Smoki. I mam nadzieję, że się nagle nie wyłączą, bo zawsze jak nagrywam tą piękną grę, wyłącza mi się nagrywanie. Więc zobaczmy. No więc się udało. Ciekawe, czy się wyłączy, czy nie. No na razie nie. O, udało się, czyli włączyliśmy. Czyli tak, piszcie mi w komentarzach, jak nazwać jakiegoś smoka, dinozaura, czy co to tam jest. Bo jeżeli ktoś nie wie, to można je nazywać na przykład proszę bardzo, tak i można sobie go nazwać. Trzy łapki w górę i wejdzie nowy odcinek, więc się postarajcie. I o tym mówię. O, reklama oczywiście. O, pozbieramy sobie jedzonko. Też możecie mi pisać w komentarzach, jakie gry mam nagrać, bo na to niestety nie mam już pomysłu. I teraz na co zbieram hajsy? Zbieram na tą oto wyspę. No ale niestety ona jest droga i to trochę mi potrwa. No to nie zapomnijcie mi napisać tych nazw. A ja może pokażę, jakie mam te smoki. I też zachęcam do grania w tą grę. Nazwy macie w opisie. Takie mam oto smoki. Proszę sobie popatrzeć i sobie powymyśleć imiona. To są moje smoki. Więc do zobaczenia w następnym odcinku.